Pojawia się kwestia mycia zębów i są takie nakładki na palec do mycia. Jest szczoteczka, widzisz, z boku do mycia.
Nie, szczoteczką to nie.
Ale on chyba nie da rady. Ale jest jeszcze e, spray. Ktoś korzysta z takiego spraya na, na zęby? I ma jakieś doświadczenia? Czy to jest dobre? Czy to w ogóle pies z tym będzie działał, czy nie?
Może tak, najpierw usłyszmy.
To pisać w komentarzach, bo Kasandra musi dla swojego pupila coś takiego zrobić. I tam masz jeszcze coś z ostatniego.
No pastka.
Orzeszki, e, oliwki i, i, i ser w granulkach. A tamto na marchewki powiem ci, że było... O, jakie to jest, są słoiczki małe. Marihuana, kokaina, amfetamina, żurawina i mm, coś jeszcze, strychnina. Patrz, co, znajda- co znalazłem. Siedzisz sobie na tarasie
Jaki brzydki.
i z plastiku. Ale na co to miałoby być przeznaczone?
Na owocki.
Rozumiem. I te pompony nam w tym będą ułatwiały.
A to jest dla ciebie na piwko.
To ja nie piję piwka, wiesz o tym przecież. O, jest i lama. Zawsze chciałaś mieć lamę. Ale nie piszczy.
Nie piszczę.
Ale jakoś dużo ciekawostek się trafiło. Patrz, tu jest... Każdy sobie zakład, zaznacza swój kieliszek. Jak jest gruba impreza, już tracicie przytomność, to żeby potem sobie nie podpijać. Żeby było antykowidowo. Dobre. dziewięć złotych.
Piękne.
A z przeznaczeniem na... Jakie to ciężkie jest.
No bo to jest z takiej grubej, widzisz, sznurka.
To się, to się chyba w tym, ten, doniczki wsadza, nie? I gdzieś się wiesza. Lepiej garsonkę do samolotu. Nie wiem, czy taka będzie dobra. Za sto dziewięćdziesiąt dziewięć to jeszcze możemy ogarnąć.
To jest rozmiar X S.
No i w samolocie wiesz, jak się będziesz prezentować elegancko? A widziałeś, że jest jakiś halloumi z chili? Tamten żeśmy zjedli. To może wezmę też. Jeden normalny, jeden taki. Papier toaletowy z Mandaloriana. Nim to się musi dopiero wycierać. Wrzuciłem ten mango shake do lodówki. Do zamrażalnika, nie do lodówki. Właśnie się zamroził. Wczoraj próbowałem tak normalnie, na ciepło, że tak powiem. I na ciepło wolę klasyczne. A na zimno, szczerze, po tym zamrożeniu dużo lepiej. Dużo lepiej. Myślę, że warto spróbować. Może to nie będzie dla każdego smak, ale jak ktoś lubi mango, to dostają takiej konsystencji żującego się cukierka i nie, nie jest ta słodkość tak odczuwalna, jak są zmrożone. Nie wiem, z czego to wynika, ale na zmrożonych, powiem szczerze, zaskakująco spoko. Jak ktoś lubi mango, to chyba warto spróbować, ale zamrożonych, nie zamrożonych w ogóle nie. Tak temat wygląda wstępnie. Po czyszczeniu, gruntowaniu.
Ech, pościągałem te wszystkie tutaj poobklejane, żeby się nie pobrudziło, ale to powiem szczerze, schodzi z tym jak jasny gwint. A później tutaj będziemy lecieć. Trzeba to poobklejać. Taka sytuacja. Muszę to jeszcze pomyśl, tylko nie wiem, bo niektóre są super białe. Te, co wam zawsze polecałem, Berkery. Po dwunastu latach są całkiem niezłe, ale niektóre są takie przybrudzone. Spróbuję chyba najpierw tym, jak to się nazywa, w płynie do garów, a potem ewentualnie jak nie będzie chciało zejść, to można kupić same te fronty, albo ewentualnie w jakiejś sodzie. Drobne tematy do uzupełnienia, tylko takie akurat. Innych nie ma, ale myślę, że będzie ok. Paszportowe dziś przenio-, przeniesione. Tam kartka na drzwiach. Tu nie ma biura paszportowego. Dzisiaj jest ten dzień. Będę się żegnał z tą książeczką wspomnień. Chiny, Japonia, Stany, Iran, Rosja, Korea, Ukraina niezliczone ilości razy. A szkoda, że taki krótki termin ważności. Porty wejście z tyłu budynku jest mapa. Trzeba wyjść przez dziurę dookoła i od tyłu. Dobrze, że handicap czasowy kurnia zachowałem. Paszporty piąte piętro. Od tyłu to jeszcze nie byłem w tym budynku. Ludzie od jasnego czorta. Za dwa tygodnie odbiór. I pani mówiła, że tak jak już nie było terminu na ten rok, to od jedenastego lipca podobno można przychodzić z ulicy i sobie załatwiać paszporty. Karpone z porzeczką, ja pierdzielę, jakie dobre. Widzicie tu moje oświetlenie? Tutaj mi wy-, wybuchł kiedyś ten zasilacz. I chyba ze dwa razy tu wymieniałem. Dopiero jak zamontowałem taki od Xboxa stary, to w końcu mi te diody świecą bez problemu. I tu mam mniej więcej ten sam problem. Taki kupiłem zasilacz gówniany, że on działa, ale muszę go... O. No i stwierdziłem, że też go muszę wymienić, bo mnie to drażni. Strasznie jest gówniany. Dostałem cynk od was i od Krzysia i kupiłem chyba taki, który już powinien działać. Generalnie LEDowe rozwiązanie nadal sobie chwalę. Na bramie zajebiście działa. Macie cały film o tych moich LEDowych przemyśleniach na TestHubie, jak ktoś sobie jeszcze nie zrobił. No i ten Chińczyczek, co od niego kupiłem, to naprawdę drobne pieniądze, a świeci to już nie wiem ile. No i tutaj też mam te LEDowe, o, zamontowane. A tu mi wszedł zasilaczek.
Słucham panią. Na co mamy ochotę? Dostałaś już przecież smaczka. Mało łapek. Pozdrawia was, mało łapek. Zaraz ci zrobię, że tak powiem, śniadanie, obiad, kolację. A podobno całkiem spoko zasilacze to są te Manuel. Meanwell. Nie wiem, jak się to czyta. Manuel. Co prawda są już z kabelkami, będę to musiał przysztukować, ale tak, no zobaczymy. pięcioamperowy mi to jest potrzebny, no to ten pięcioamperowy tu wmontuję. I zdam relację po dłuższym czasie, czy się rozpadnie, czy nie. Mam nadzieję, że ten transformator wytrzyma dłużej, ale jakby na przykład znowu miał się zepsuć za chwil kilka, uff, to, to go zrobię na razie na takie szybko złączki. Z Wago, zajerąbiste są. Jeden do jeden, to jest takie fajne dołączenia. Są jeszcze do tego takie żelowe kostki, ale, ale te są fajne do takiego szybkiego podłączenia. dwanaście, dwieście trzydzieści, proszę bardzo, hop hop, tam tylko trzeba będzie wykręcić, tu wpiąć. No i reszta to testy, czy, czy wytrzyma dłużej, czy znowu się zepsuje. No ten transformator o tyle ma trudne zadanie, że e, wiecie, on się tak naprawdę za każdym razem jak się tu wchodzi, a wchodzi się dość często, to on się załącza i, i wyłącza. Ale tu mam taką lampę ledową i ona się włącza i się z nią nic nie dzieje. A tutaj z tym zasilaczem coś od jakiegoś czasu się dzieje złego, niepokojącego i jest ciemno. A nikt nie lubi, jak jest ciemno. Starego odkleiłem, tego zaraz tu może przykleję. No i widzę, że działa. No, tylko te przewody jakoś może dobrze by było skrócić, ale jak go zaraz będę miał odesłać, to niech tak na razie se wisi, najwyżej je tu jakoś upchnę. Ten stary, który takie miał czkawkę, to jest zasilacz meblowy L E D Colo, Coloreno. I to jest wyprodukowano w Chinach dla Coloreno Sławomir Schubert. Waży o połowę mniej. Jak się okazuje, waga ma znaczenie, bo to źle działa. Nie polecam tego Coloreno. Druga warstwa już wjechała. Jeszcze schnie. Nie wiem, czy już to będzie ok, jak wyschnie. Bo na razie jak jeszcze nie wyschła, to mam wrażenia, że chyba trzeba będzie trzecią, bo tu w rogach tak Nie za specjalnie, ale wczoraj też tak było, że nie wyglądało za specjalnie. Jak wyschło, to było ok. No zobaczymy. Taki sprzęt jest do mycia teraz. Kostki zaprzęgnięty. <clears throat> Przyjechał używany do mycia wózków, a przyjechał do domu dzisiaj, żeby umyć kostkę. Tylko nie mam takiej przejściówki, będę musiał tutaj... Nie przemyślałem tego. Myślałem, że to jest na zwykłą ogrodową. A to nie jest na zwykłą ogrodową, ale sobie coś wykombinuję. Od razu z podgrzewaniem do dziewięćdziesięciu stopni dieslowym. I tym, mam nadzieję, się umyję tą kostkę, bo tu już nie ma <clears throat> do brania jeńców opcji.